Ważną konfiguracją systemu BaseLinker jest zadbanie, aby każdy kanał sprzedaży posiadał poprawne powiązania. Jeżeli korzystamy z magazynu wewnętrznego, to na liście produktów mamy informację, z jakimi kanałami sprzedaży jest powiązany nasz produkt. Jest to widoczne w postaci zielonych etykiet. Jeżeli klikniemy, podglądujemy nasze powiązanie oraz magazyn. W naszym wypadku jest to sklep internetowy. Możemy odświeżyć takie powiązanie z poziomu tej karty, czy też dodać powiązanie. Zamknijmy. Utwórzmy powiązania dla dwóch ostatnich produktów. Możemy wykonać to na różne sposoby. Poprzez plusik, w tym wypadku możemy dodać powiązanie, możemy zamknąć. Możemy również wykonywać powiązania hurtowo. Zaznaczamy produkty, przechodzimy operację, powiąż z produktami ze sklepu i hurtowni. Wybieramy magazyn, w naszym wypadku magazyn sklepu. Możemy skorzystać z podpowiedzi produktów. W tym wypadku pojawi nam się możliwość wyszukania produktów w magazynie sklepu. Po lewej stronie mamy numery I D, a po prawej nazwy produktu. Inną opcją jest dopasowanie automatyczne. Możemy dopasować po numerze E A N, po numerze S K U, czy też nazwie. W przypadku dopasowania po nazwie możemy porównać pełną nazwę lub jej tylko część nazwy, podając ilość znaków od początku tytułu, która ma zostać porównana. Warto wspomnieć, że dopasowanie automatyczne działa tylko dla produktów głównych. Dla wariantów musimy wybrać je ręcznie. Inną metodą jest wykonanie powiązań poprzez wczytanie uprzednio stworzonego pliku C S V. Plik powinien mieć określoną strukturę, jest ona opisana w komunikacie. Można też pobrać plik z powiązaniami, jeżeli byśmy mieli już wypełnione powiązania dla naszych produktów. My dopasujemy produkty automatycznie, na przykład po numerze S K U. Dopasujemy automatycznie. Otrzymaliśmy komunikat, że dopasowano dwa produkty. Jak widać, mamy numer I D wybrany produktu. Możemy zapisać powiązania. Powracamy na listę. Jak widać, mamy zielony kafelek oznaczający, że produkt jest powiązany z naszym sklepem internetowym. Możemy ponownie zaznaczyć te produkty. Wykonując ponownie operację powiąż z produktami ze sklepu, wybieramy magazyn. Możemy wyzerować takie powiązanie, wpisując zero i ustawiamy I D produkty dla wszystkich. Zapisujemy powiązania, powracamy na listę. Jak widać, powiązania zostały usunięte.